Dzień dobry. Jako dzisiaj pełniący obowiązki kierownika drużyny chciałbym przedstawić w mojej ocenie zawodnika meczu. Bardzo dobry mecz, bardzo duża walka, strzelec drugiej bramki. Hej Raszowa!
Bardzo dziękuję za ten tytuł. Nie wiem, czy moim zdaniem zasłużyłem na ten tytuł, bo nie miałem sił szczerze. Przeciwnik był bardzo dobry fizycznie na pewno, moim zdaniem lepszy od nas. Ale wygrało chyba to doświadczenie, które mieliśmy jeszcze z okręgówki, bo cały sezon tam graliśmy. No i cóż tu powiedzieć, no brawa dla przeciwnika na pewno. Ciężko wywalczone zwycięstwo. No tak jak mówię, no bardzo ciężko było, nie? No bo przeciwnik wymagający bardzo. Też dzisiaj brakowało na pewno z 5 czołowych zawodników. Przeciwnik tutaj w 22 przyjechał, więc strasznie duża ekipa. Ale daliśmy radę i to się liczy, 3 punkty wracają do Raszowej. A no to moim zdaniem to było słuszne spalone oczywiście. Ale mieliśmy też dwie inne setki na pewno w końcówce i gdyby to wykorzystać, to mecz inaczej by wyglądał, ale to tylko nasza wina, trzeba to trenować na treningach, takie sytuacje, bo tak jak mówię, to były sytuacje stuprocentowe.
Dobra, pozdrowienia jakieś dla
Co? No to pozdrawiam tu wszystkich obecnych i nieobecnych chłopaków z Raszowej, wszystkich kibiców. No i oby sezon układał się tak jak ten pierwszy mecz.
Sebastian Kwoczała, dziękuję za wywiad, super i tak dalej, nie?
Dziękuję.